Matrix. Matrix. Heute Matrix.
Szlachetny syn wrócił. Mamy tak naprawdę dużo wyborów, mamy buławę. Lepiej się to nie mogło zacząć. Ta gra naprawdę wciąga. Powiem tak, po prostu tu historia wszystko sprawia, że no wracasz do tego, wracasz i myślisz, lecimy zrobić jakieś poboczne misje. Polecę dalej. Jest noc, o. Siema. Co tam, mordo?
Hey, you can't walk around at night without a light.
Co tam?
Do you want me to arrest you?
O co? Nie, już. Ja mam pochodnie, czekaj.
To torch. What are you doing with that weapon?
O, widzisz? Nie! R.
Slide it back under your belt.
Współczuję ci, typie. Ale mam zapis, więc kusi się zaatakować, ale lecimy na misję.
Look out!
Musimy iść do informatora pewnie. On na pewno da coś nowego. Tylko to jest to, że nasz informator może spać, więc będziemy pewnie kampić przed ich domem, stojąc. Ile czasu chcę mieć? Cały czas. Żeby nasz informator mógł się pokazać, gdzie jesteś. Ja chcę być dyplomatą, który zawsze jest lekko nabzdryngoniony, że musimy znaleźć pewne źródło alkoholu w tej grze, żeby zawsze być nawalonym.
Oh, you stink like a pig.
To jest nasz cel, najważniejszy cel. Naprawdę chcę tak poprowadzić grę. No ten chuj się przemieszcza. Oberżystko, to ty? To jest tak świetne, bo mam 4 zadania poboczne i które mamy wybrać? Pójdziemy po prostu po kolei do tego, co jest najbliższe. Czyli trzeba zobaczyć, co jest najbliższe. Orzech gdzieś jest w pizdu, więc psa raczej nie będziemy mieć szybko. Myszy. Chociaż może pójdziemy w drogę orzecha. Idziemy do orzecha. To jest nasza droga. Kapusta jest drogą życia, to jest pewne. Ja mam jakiś nawyk wyciągania tej buławy. Po prostu jakaś zła strona mnie się odzywa, to jest jak z Voldemortem. Nie można wymawiać tego imienia, tak samo jak u mnie nie można po prostu być za długo cichym, bo jakaś zła strona się odpala. Czy wy tu macie jakiegoś handlarza, czy jesteście upośledzeni? Przede wszystkim mamy posłanie. Czy my chcemy się przespać przed pójściem na przygodę? Najprawdopodobniej. Muszę iść pogadać jeszcze o głównej misji tutaj z typem, ale tak naprawdę to farby muszę zdobyć i muszę wrócić do Troskowic i szybka podróż by się przydała. O, ty możesz handlować, masz mikstury.
What do you have for sale?
Proszę, powiedz, że masz mikstury. Jesteś bezużyteczny. Ej, no, to będzie najlepszy topór ever. Do kowadła. Obróć to ścierwo. Mamy farbę, co jeszcze ty chcesz? Muszę dostać się do tego byka, to jest najgorsze. Aha, czyli muszę iść do kowala i nauczyć się wytwarzać mikstur, czyli muszę tam wracać teraz. Szybka podróż, no, co innego. I powiem szczerze, ja bym poszedł zrobić zapis, w razie W. Ja jestem pierdolony. Na pewno coś zrobię głupiego. Idziemy spać. Nie, nawet mam full HP, no i GG. 15 godzina, świeżo przebudzony. Po prostu aż tryskam energią po to, żeby rozwalić dyplomację każdego przeciwnika, który się napatoczy moim autyzmem. Użyję swojego specjalnego ja. Będę drulował śliną z mordy i będę takie mówił wygrałem. Dawaj.
I need something that'll put
Czyli teraz po prostu mi powiedział, idź sobie zdobądź te rzeczy. Może ja mam ten czworolist już? A nie by było. Nie mam tego czworolista, zajebiście. Jest tu jakiś zielarz? Jest zielarz, ale w innym mieście. No kieruje nas na to, żeby iść zrobić inne misje, na przykład orzecha przy okazji. No chcę iść do orzecha, kurde. Młynarz tu jest jeszcze. Pójdziemy do orzecha? Dobra. To jest nasza główna misja. Uratować naszego psa, bo może nam się przyda do czegoś. W końcu po coś twórcy go wstawili. A no kozak był. Pomógł nam, gdy byliśmy w największym niebezpieczeństwie. Jest o wiele bardziej przydatny niż... Biegnąc przez to piękne pole, właśnie się zorientowałem, że będę musiał jak debil chodzić po kwiatach, bo nie wiem, jak wyglądają te kwiaty, ten, który mi muszę uśpić tego byka. Muszę biegać i zbierać wszystko, co popadnie. Więc misją jest uśpić byka i przy okazji iść do młynarza przez orzecha, bo chcę jeszcze zdobyć mojego psa z powrotem. Pewnie się przyda. O nie, k***a, złamałem sobie nogę. Ja jestem przyjebany, bandaż mamy. Nie, no ja... Ojeju. Nie wyszło to dobrze i my chcemy iść uratować orzecha? No nie. Krwawienie, nie mam bandaży. Jest po prostu system magnifique. Może przeczekam? Nie mogę. Wymagam leczenia. Wow. Naprawdę? Faszeruję się miksturami, może to pomoże. Ale ja nie chcę grać też jak normalny gracz. Idę. Quest, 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 quest. Tylko chcę też obrać swoją drogę, ale widzę, że ta droga jest naprawdę k***a. Tak jakby powiedział to Naruto porywisty. Hokage idzie drogą pełną kamieni. <laughs> Jest po prostu fenomenalnie. O, wywrócony wóz. Może tam będą chociaż jakieś itemy, które, nie wiem, przywrócą mnie do życia, a przynajmniej do normalnej formy, w której będę mógł biegać, a nie mieć złamaną nogę jak ciula. O, nagrobek, trzeba skopać. Pierścień z klejnotem. Magia, magia, magia. Zwłoki. Dawaj itemy. Miał dobre wino. 30 jabłek i dobre wino. Czego więcej potrzeba? Ile mamy dobrego wina? Nie, jedno, ale i tak starczy. Możesz biegać? Nie, miałem nadzieję, że ona się napije i będziemy w stanie biegać przynajmniej. To już dawno będzie po tym weselu, bo ja chyba będę szedł z 3 tygodnie. W Troskowicach powiedział nam ten Niemiec o tym powozie, który mu się wywrócił. Erika. I tak naprawdę możemy go, jak już tu jesteśmy przy okazji, opieprzyć, bo najprawdopodobniej to jest ten, patrząc na historię. Może akurat będzie to coś przydatnego. Przyjrzyj się, no przyjrzałem się, ja już pamiętam, co mówił. Nie, to jest kapusta. To ktoś to okradł? Wołowinka. Napar z rumianku. Nie wiem, co to jest sznaps, ale jest jeszcze jeden sznaps. Minta na pewno mi da jakieś złagodzenie damage'u czy coś. Mam przynajmniej taką nadzieję. No trudno, co innego możemy zrobić, jak mamy mało HP. Możemy cię zaatakować. Na kimś się muszę wyżyć. Ty k***a. Na kim się trzeba wyżyć? Nie uciekaj, nie uciekaj. Chodź tu, chodź tu. Gdzie on jest? O, mamy. Mapa skarbów. Czyli randomowe rzeczy są dobre, że się dzieją. Weźmiemy ciało, jeszcze pamiętajcie, żeby nie zostawić śladów. Czasami trzeba odpalić swoją złą stronę. Boję się, że wziąłem na siebie za dużo, nie dość, że mam złamaną nogę. Mam tak mało HP, zaraz, zaraz nie dość, że będę się kurwa 30 minut męczył, to jeszcze zginę i będę musiał od nowa wszystko. Czy tutaj się da zginąć z wykrwawienia? Nie wierzyłbym w to, bo...
Co? Dobra. Zamiast po prostu iść przez las jakąś prostą drogą, kiedyś znajdziemy ten wóz, pójdziemy szybko podróżą. Będzie prościej i nie stracę 15 minut. Na drodze przed sobą widzisz skromnie ubranego człowieka. O, zatrzymamy się. Chcę mieć interakcję.
Good man. Hold on.
Odpowiem ci.
Everything all right?
No co chcesz?
What's going on?
Ile? 150 any coin? 150 chcesz?
Why are you asking for charity?
Kim jesteś, jak nie kurwa, żebrakiem? Nie brzmi jak wieśniak, to jest prawda.
In fact, you don't strike me as a commoner at all.
Zawsze byłem hazardzistą. Nawet jeżeli nie będziemy mieć pieniędzy, dajmy mu te 150. Może kiedyś się to przyda.
Spare you a few coins. It's a lot more than I normally give, I have to say.
Dobra, wracaj do mojej podróży, proszę cię. I żadnych niespodzianek. Dobra, słuchaj, młynarzu, mój ty ukochany. Powiedz mi tej swojej pracy. Czy co ty tam potrzebujesz, bo mam u ciebie jakieś pewnie misje. A, mąkę musimy nosić. Lecimy z tym koksem.
Fuck, that's heavy. What the hell is in this thing?
Czy my w każdej misji k***wa musimy nosić worki z mąką?
Maybe this one will be light.
To jest jakiś tajny kod, Matrix, Andrew Tate.
Kurwa.
<laughs> Polskie słowa są zawsze najlepsze. Nie muszę ja tego mówić. Co to jest? Groszek? Proch strzelniczy?
You got it done. You're milling some pretty peculiar grain here, Miller. It's got a bit of a metallic flavor to it.
Kurva, can't you be more careful?
Tell me the truth. I'll help you.
Pomogę, no pewnie, że tak.
That's the right attitude.
Ej, on coś ma o złodziejstwie. Szlachcic, który jest pijany i kradnie. Czy to jest droga szlachcic pijak? To czy szlachcic, złodziej pijak? To jest to, to jest to, to jest to.
I'd like to learn more about the art of thievery.
Thievery?
A, to ta skrzynia. W miarę to przeczytałem dobrze. O! O! Gdzie jest ten martwy szczur? Nie mogę tego zjeść. O, kim ty jesteś? Chcę poćwiczyć kradzież, dawaj.
Kreyzl said you'd teach me to...
All right, follow me.
Co ja mam zrobić? Tak. O!
Done.
Tak, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze.
Yes.
Tough shit.
Czemu to...
At this rate, you'll get caught right away.
Jak mnie nakryłeś? Aha, o! O!
I've got it.
Jeszcze 10 razy.
Yes.
Mam 5 sekund tylko. Nie, nie chcę już. Ja już wszystko wiem. Poćwiczyć ogłuszanie jeszcze muszę, no dobra.
Kreyzl, all right.
<laughs> I udało mi się mistrza okraść. <laughs> GG. Ile mu wziąłem? Powiedz mi, ile mu wziąłem. Nie wiem ile, ale jestem dumny. Nie chcę już ćwiczyć. O kurwa, czyli tych drwali można okraść, oni mają tam fortunę. Oj, musimy to zrobić. Ja jestem dyplomatą, ale też jestem sneaky. Musimy zdobyć te rzeczy i iść na drwali.
I like the way you think.
Dobra, mamy misję. Lecimy do Semina. Dlaczego? Bo Jest to po drodze, może po prostu przy okazji bliżej będzie, wiecie, załatwić coś. Czasami trzeba, jestem Polakiem. To jest w krwi i kościach. O, logry, logry, kurwa. Dobra, to będą ci drwale, jeszcze ich okradniemy. Uuu, on mówił o tym. Gdzie są ci drwale? Dajcie drwale, nie chcę was okraść, bo boję się, że przegram to. Czy ja chcę z tym rozmawiać? Nie, no spróbujmy, może coś się... Jakiś quest będzie. Ale może mi się uda was okraść jakimś cudem. Trzeba to szybko okraść, może się uda akurat. Wierzę w nasze umiejętności. O, może będziemy koksami. Dawaj, dawaj. Czemu to się nie udaje? Zrób to.
Nation.
Hey!
Ferbi, Ferbi.
What you do with that lock?
Nothing.
Get over here.
Daj mi wyjść.
That's quite enough.
Nie.
You were trying to steal from us. The bailiffs will make short work of you. Now pay up.
Nie, przepraszam, mogę zapłacić. Mogę zapłacić, spokojnie. Nie chciałem was okraść, tylko to tak se chodziłem, spokojnie.
At least you have some coin.
Ja se idę, spoko, chillera, utopia. Zaraz was k***a okradnę, tylko odejść od tego domku znowu. Nie dam się tego. Boję się, że może to się coś źle skończyć. Potem tu wrócimy. Będziemy musieli stać w nocy. Nie chcę zieleniarza, teraz akurat jest mi niepotrzebny. Potrzebna to jest mi karczma albo coś takiego. A ty wyglądasz dziewka, jakbyś była karczmiarką. Matko Bohuszo, opowiadaj.
Lord be with you.
Mogę się ciebie zapytać o kumanów przy okazji.
I'm looking for Cumans, and I heard they have a camp around these parts.
I don't care about such nonsense.
Czy ja mam save game jakiś, żeby okradać ludzi?
What do you want, you yokel?
Kim jesteś?
Speak up or get lost.
Ej, czemu mnie obrażasz od razu, ty chuj?
I heard you might have a cheap horse for sale.
Well, I sell quite a few horses here, so it belongs to me now.
To u ciebie można kupić konia.
She's my horse. I rode in on her from Rat.
Ej, bądź rozsądny, mordo.
Look, you know.
She might even come when you whistle for her.
Co ty O, zdobyłem konia za darmo. A, GG, easy, siwek. Uuu, ale świetne, pewnie jest świetne. Uuu, wartość 100 groszy. Nice, dawaj siwek, jedziemy.
Easy, good horse.
Idziemy dalej do tego miasta, gdzie musimy iść. Jest nimi karczma, możemy tam może coś kupić.
Bit longer without food and I'll really start to be grumpy.
Karczmiarko, podaj mi żarło.
Praise the Lord.
All I am offering is the truth.
Handluj ze mną, kobieto. Uuu, dobre winko, kupuję całe winko, chcę się najebać. Dawaj całe winko, jakie masz. Miód pitny też. Aha, dobra, to się trochę zapędziłem, trzeba oddać większe rzeczy. Co jeszcze potrzeba? Teraz kobieto, daj mi się tu przespać, albo cię sflejmię. Nie dasz mi się tu przespać? O nie. Ale ja tu mam gdzieś swoją szopę. No i może znowu kończymy w tym miejscu.
Why not?
Ale mamy znowu posunięcie historii zatrważające chyba z 3 nowe questy. Tak to ciekawi, to jest 10 razy bardziej ciekawe niż książka, więc widzimy się w numero 4.
Do it! Just do it! Just do it! Make your dreams come true! Yes, you can!